Lipa.
No daj mi wywiad, rzekę. Krótkie el koko, bo ja też muszę iść spać, wiesz w sumie. Krótkie el koko.
Sprzedawałeś kiedyś Astera, sprzedawałeś kiedyś El Sexa, sprzedawałeś kiedyś yy, zieloną nóżkę. Byłeś kurwa w powijakach, jak się biała, brązowa sprzedaje. Człowieku, to jest w ogóle legenda na inną rzeźnię. Kurwa, Lipa, jak chcesz iść spać, to szoruj kurwa mało lat, kurwa trampki. Wypierdalaj w pierzynkę. Bo ja wiesz, kurwa, za stary chuj na takie podchody jestem, ale ci powiem tak. Ta kurka? Moment. Jak ciocie zaczęły brać u nas na stricie, co wichura, człowieku, dwudziestaka wyganiałem. A wichurek parę tylko się przejeżdżało. Jak byłeś dobrze, kurwa, na dobrej adrze jak byłeś, to trzysta, czterysta kurczaka wygoniłeś, kurwa, wjebano, kurwa, osiem godzin. Ale musiałeś dobrze gardłować, to już ciocie musiały naprawdę usłyszeć, kurwa, grubą odjebkę, nie? Ciocie musiały być, kurwa, dobrze, wiesz, popierdolone, kurwa, żeby, wiesz, słuchać takich bzdetów, kurwa, i kurczaka brać na, na, na podwórko.
Dobry hebel.
No ale, kurwa, wiesz, miały trzydzieści kurczaków, kurwa, i dokupują piętnaście, no przecież chore gówno, nie? I baba mówi, że nie, ona dziękuje za kurczaki, bo ona ma w chuj tego do kolan na podwórku, nie?
A co z tym? Ta, co z tym kogucikiem gratisie?
Kogucik w gratisie? To mi tak jak zwykle popierdolił.